Jeżeli oglądaliście ostatni odcinek na kanale, to na pewno pamiętacie, jak mówiłem wam o tym budynku. Miałem wam pokazać, co się w nim znajduje i dzisiaj to zrobimy. Chodźmy do tego miejsca. A nie, ono jest zamknięte na razie, dlatego musimy je otworzyć, ponieważ mam taki mechanizm, który to miejsce otwiera. W moim domku jest taka fajna dźwignia. O, jest otwarte nawet. Zobaczmy, co tam się znajduje i jest to nic innego jak generator śniegu, który stworzyłem specjalnie na to, że mamy zimę wkrótce. Możemy zbierać śnieg w nieskończoność, tak właściwie. Dzięki temu, że mamy takiego bałwana, to możemy zbudować kolejnego bałwana. A nie, nie mam dyni. Napiszcie w komentarzu, jaki film chcecie zobaczyć na Gryzkowicach i Michałowicach.
Jajkowe pożegnanie.